Witam w odcinku z mapy wzorowanej na grze Lethal Company, a ta mapa nazywa się Lethalcraft, prawie podobnie. Link oczywiście do mapy w opisie. Dzisiaj odcinek nagrywam z Leo, więc możecie wbić do niego na kanał, a tutaj zostawić łapkę w górę lub w dół, no i oczywiście subskrypcję, jeśli chcecie. No i to tyle, zapraszam was do oglądania.
Co to jest?
Co?
To coś.
O, podnieś. A nie, to jest mina! Ja pierdolę.
Podnieś! <laughs> By the way. A tu jest jedna mapa?
Właśnie nie wiem, nie mam pojęcia nawet jak to ustawić.
Ej, czekaj, czy ja zauważy... Ja pierdzielę.
Co? O, piesio.
Ten, ten jeden blok szkła. Tam w powietrzu.
Where? O kurna, faktycznie. Czerwony.
Piesio!
On... Y...
Tak, już wiem, co on robi.
Jak nie żyjesz, nie gadasz. Imersja. I on jest ślepy. Ale nie głuchy. Fajnie, to sam będę grał. O, skrap. Tym razem na pewno nie mina. Drzwi prowadzące donikąd. Trochę śmiesznie. O, scrap. Hands full. Dobra, idziemy zanieść. Ktoś tu musi zarabiać, a nie się opierdzielać jak Leo. Zginął z jakiegoś potworka. Co to ma być? Jest fall, fall damage w tej grze? Nie wiem. Klucz. O. Ile tu jest dużo rzeczy, ty. Będziemy bogaci. Znaczy ja będę, bo Leo nie żyje. A klucz do czego się się... On nie ma wartości. Ciekawie. Dobra, wiesz co? Nie lubię, jak warczy na mnie.
Lecimy.
Siemano, what's up, wracam do gry.
Dobra. Tu się jakoś powinno iść do tego sklepu.
Mówisz?
Tak, żeby odsprzedać te rzeczy.
No to sprzedawaj. A co można fajnego kupić w sklepie?
Czekaj. Yy, na przykład latarka, <laughs> która się przydaje widocznie. Bo nawet Fullbright nie pomaga. Dobra, wiesz co? Lecimy.
Aha. No dobra.
Dobra, myślę, że jak się ten, ten deadline skończy, to będziemy w tym tam, gdzie się oddaje rzeczy. Tak mi się zdaje. Tym razem nie zginę od piesków. A tu jest chyba jakiś robot. Ten, który...
Gdzie?
Yy, a tu.
Co ty robisz, kolego?
Yy, pewnie zabija, nic tu innego, nic rzeczy nie robi. Trochę źle się zrespił, ale... Przywitajmy się w sumie, no.
Siema, siema. On jakiś taki odłączony od rzeczywistości.
No. Chyba śpi. Dobra, ty wybierasz drogę, tak? Tam idziemy, ok.
Ślepy zaułek. Wenty.
A tu jest skrap. Tuż przy wejściu.
Fajnie, fajnie. Jakaś kratka wentylacyjna. Teraz słyszałem jakiś ding-dong i widzę klucze dwa.
O, otwórz. Kluczem. O i git. O, tego nie podnosimy i na to nie stajemy. Obok przyjdźmy. Albo nie, idziemy gdzieś indziej. Wiesz?
Możesz nadepnąć na tą minę, kolego?
Yy, no, możesz...
Aha, on nie lubi deptać chyba na minę.
On ma za dużo nóg, żeby deptać takie rzeczy. Yy. Dzień dobry, ma pan czas porozmawiać o Bogu? Nie, dobrze! Ała!
Okej.
Ała! Ała, bolało. Świeci mi się na czerwono moja postać w rogu. Nie wiem, co to oznacza.
O, kolega sobie poszedł.
Nie lubi chyba Jehowych. Kto by lubił?
Aha, i tu nic nie ma. No to tyle, co sobie pozwiedziliśmy.
Czyli tam musi być przejście.
Siema, Marian.
Chodź na solo. No chodź.
Dobra, otwieraj drzwi, biegnij tam. Tylko tak, no to od razu w lewo, żeby na minę nie nadepnąć.
Otwarte są.
Może oni są minoodporni.
Chodź.
Pieski są. Mech. Nie lubię piesków. Znaczy wszystkie inne oprócz tych. Wystarczy przy nich być cicho, rozumiesz? Czyli nie biegamy. Shiftujemy, idziemy. Albo czy trzeba shiftować? Oj, warczy. Leo.
No ten piesek. Ale muchy bym pozwiedzał.
Co byś zrobił?
Pozwiedzał muchy.
Jak pozwiedzą muchy, the fuck?
Co da fuck.
Nie rozumiem, co ty powiedziałeś.
No tak, bo to trzeba przytrzymać.
Idziemy teraz tu.
Jak coś, to tam jest taka wieżyczka strzelająca.
Mówisz?
Przy jednych schodkach.
Mówisz?
Tak, jako duch.
Widziałem, jak cię rozstrzelali pod ścianą. Jak w czterdziestym piątym. Czekaj, czym się sprintuje tym? Haha! Drzwi nie umiesz otwierać, mam nadzieję. O, legendarny skok. Dobra. O, fire exit. No to zaraz. O, tu coś jest. To mi zajmie pewnie full ręce, no. A ja chcę to wywalić. O, jeszcze mam miejsce na coś. O, zgrzewka. Yy, jakiś śrubek. Możemy iść do fire exit. Tędy było do fire exit? Nie, tu jest ściana. Powoli strasznie chodzę, może dlatego, że nie sprintuję. O, went otwarty.
A to co, co to jest? Jupi? Nie Jupi. Nie Jupi, nie Jupi, nie Jupi. Spierdzielam. Dobra, Fire Exit czy nie? Chyba Fire Exit, nie? O, Fire Exit. Co on robi? Nie wiem, nie podoba mi się to. Żegnam. Nie mogę wyrzucić itemów. A, muszę po kolei. Dobra, tu już sporo sz- szajsu. Na pewno da radę. I lecimy stąd.
O, widzę, że dałeś radę.
No, tym razem chciałem przeżyć.
Tym razem chciałeś przeżyć. No mi się nie udało, mnie zaskoczyła ta wieżyczka na górze. Tak tylko idę.
Dostaliśmy F. Aha, nie przeżyłem.
Co się stało?
Wywalili nas.
Aha.
Tak zwane wywalenie z pracy, ale znaleźliśmy nową.
Welcome to your first day on the job.
Tą samą, ale inną.
This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your
No i G.
Dobra, jak yy, nie mam nic, kupujemy latarkę.
O kurde, bo to wszystko się komendami robi.
Tak.
Cie, panie.
Daj mi, ja to umiem. Nie wchodź we mnie. Kupiłem latarkę.
Co ty mówisz?
Co mówić?
Dobra, no to co? Zaczynamy kolejny dzień na tej fantastycznej planecie.
O, znowu robocik. O, czekaj. Latarka przelatuje.
Pa, pa.
Piesia nie lubi muzycki.
No i tyle było Sadowskiego. No to co? Idziemy. O, tutaj było fire exit. Ciekawe, czy można to tylko jednostronnie wychodzić stamtąd, czy wchodzić tym też można. Zaraz sprawdzimy.
O, no i możemy, no i S. Nie no, ale że kolega na wstępie. Daj mnie ten metal. Ja se z tym pójdę. Do widzenia. Wejdź mi do środka. Zamknij to, dobra. Mamy metal. On tu gdzieś jest? Nie. On gdzieś pobiegł. Zwłoki Adowa. Adowowe zwłoki. Siema. Póki nas tutaj nic nie goni.
Tam latarka była.
Czy ja słyszałem Adowa?
Tam latarka była.
Ty, faktycznie latarka leży. Trzeba latarkę zabrać, tylko jak to się zabiera? Zobaczmy. Pozdro. No i S. Otwarta. A! A! Nie! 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 <laughs> Zabierz mnie stąd. Dobra, udało się uciec. Ale mój stan chyba jest krytyczny, jeżeli chodzi o to. Dobra, wchodzimy sobie. O, no i mamy. Tu jest jakaś mina, o, tu jest jeszcze jakiś złom. No i dobra, możemy stąd iść. Co prawda niewiele, co prawda niewiele tego zebraliśmy, no ale zawsze coś mi się wydaje. Jep. Jep. Dobra, cik, cyk, cyk. Dobra, startujemy ship.
Brawo.
Dziękuję, dziękuję bardzo serdecznie.
Prawie cię zeżarł potwór.
Starałem się, panie kapitanie, jak najbardziej to zrobić, tutaj pozbierać jakiś złom. Oczywiście prawie zginąłem, ale to prawie. Ważne jest, że przeżyłem.
Moons. Może jakiś inny moon. Poje- polecimy.
A bo są inne muny. No dobra.
Chyba są, tylko nie wiem jak polecić na nie. Wiesz co, musiałbym poczytać pewnie na stronie z addonem. Ale mi się nie chce. Więc lecimy znowu na to samo. Ok.
O, mnie wypchało od razu z tego.
Gdzie? Co z tego? Gdzie ty jesteś?
No na lewo mnie wypchało.
Aha, ciekawie. I ten, ten, te door hydraulics, to, to jest to, po jakim czasie otworzył się drzwi, jak są zamknięte. Wchodzimy normalnie.
ósma pięćdziesiąt A M.
No.
Jest to jak najbardziej dobry pomysł, patrząc na to, że wcześniej tam spotkałem jakiegoś ducha.
To nie był duch, to był stwór. Yy, o, na bok. O, hands full, wracam. Albo na razie tu wyrzucajmy te rzeczy.
Widzę cię! Ojoj! Ojoj. Widzę cię, maszynko. No i gdzie tam strzelasz w tą ścianę? No gdzie?
Idziemy gdzie indziej.
Aha.
Brawo ty.
Strzelało w twoją stronę, a mnie zabiło.
Ma takie dobre pytanie. O. Tak, mogę cię wziąć. Wezmę cię, Leo. Przyniosę do statku. Ciekawe, ile dostanę za te ciało. No. To jest plan.
Nie sprzedawaj mnie.
A tam. Coś gada, trzeba dobić. O, jesteś warty tylko pięć waluty tej. To jednak ciebie... To chyba jednak cię zostawiamy.
O, to jest pięćdziesiąt sześć. Dobra. czterdzieści dziewięć. Może jeszcze coś będzie cenniejszego od ciebie. Kolejny to. Hmm. Nie przeskoczę tego. Dobra, odnoszę to i le- lecę. Dobra, ciebie też wezmę. I lecimy.
No nieźle. No prawie, prawie.
O!
Ale niestety nie udało mi się przeżyć.
Teraz, dost- Teraz dostaliśmy ocenę C.
Nieźle.
Więc fajnie.
No ale ty wiesz już jak to sprzedawać, czy nie wiesz?
Nie. O! Co ty zrobiłeś? Co ty żeś zrobił? Czemu tak się wyświetla?
No to zielone na ten F Q.
A. To tak się sprzedaje chyba. Albo się wycenia?
Nie wiem.
Czekaj. Szybko przeczytam. O, wiem! Dobra, przez chwilę byłeś. Już wiem. Patrz, robimy tak, robimy com. Submit. Yy, confirm.
Dobra.
I sprzedane wszystko.
Nie.
Jednak nie.
Yy, dolecieliśmy, czy będziemy lecieć tam? Sprawdźmy, to powinniśmy tam dolecieć. Tak.
No i mamy inną planetę.
Nie, jesteśmy w budynku company. Nie wiem, jak jest po polsku company firmy. O. Bierz rzeczy.
Iś, iś. Dobrze na siłownię chodzę. Trollface. Iś, iś, iś. Ale coś ciężkie.
Jak ty to zrobiłeś? No, ty też wskocz na to i tam rzuć.
Ale zabrał.
No weź tam, ty, weź ty tu stóń, stań.
Halo? Chyba go zdenerwowałeś.